Uhuhuhu, to mi się podoba. No i mamy całkiem ciekawy team, tylko wszystkie praktycznie poza Foxami szczury są w przeciwnym teamie. Będzie XMK, będą wszystkie francuskie i włoskie, cały syf. No zresztą nie, Francja nie masz tak dużo. Ale Włochy mają i Izrael ma. Dobra, dojeżdżamy już powoli do miejsca, w którym może robić się dla nas groźnie. A mianowicie... Dobra, mamy... No to 92 to nie jest szczur, to jest po prostu lajcior. Chociaż można grać troszeczkę tym jak szczurem. Ale przeważnie gra się tym tak bardziej agresywnie. Na szczęście go daliśmy radę złapać. Bo on może być też groźny całkiem. Więc trzeba uważać, szczególnie, że on ma chyba 50 kale na wieżyczce. To jest też groźne. Dobra, jest spocik. Dobra, to ja myślałem, że to jest light najpierw. Ostrzelaliśmy go. To nie jest ten light, o którym ja myślałem. Że to jest. No, Boże. Aha, tego nie zniszczymy. No, ale mamy 2 kile już, więc to jest całkiem git. I utrzymujemy się w naszej pięknej pozycji, która jest bardzo skuteczna. Jak na razie przynajmniej. Aha, kolega tamten chyba. No nie gadajcie, że nie trafiłem. No nie. Si. Nie jest dobrze. O, co się stało? Halo, ja przepraszam, czemu mnie tak wywaliło do tyłu? Czemu mi War Thunder przez na chwilę skracz? A, bo jest już późno. I teraz może... No ja wiem. Sorry za to, ale być może mój router się resetuje teraz w nocy. Jeszcze działa. Ale te lagi nie świadczą dobrze. Muszę uważać teraz bardzo.
No tamten jest chwilowo groźniejszy. Bo on leci w tą... Znaczy, no nie leci centralnie na nas, ale byłby w stanie. Też jest czołg ciężki. Ja bym się przerzucił może gdzieś tam na górki. To jest takie trochę niewygodne teraz już miejsce. Nie trafi. To jest M51. Albo nie, M4T26. Nie patrzyłem dokładnie. Jest ciężki, wyspotowany. O! Nie wiem, co ten samolot tu robił poza spadaniem. No, to jest nasz. Ja się boję strasznie samolotów, bo one są w stanie nas całkiem łatwo wyeliminować. Weźcie mu coś zróbcie, no. Naprawdę nie wiem, co ja mu mogę zrobić jeszcze. Jest! Dostał po silniku ładnie. Nasz ciężki podjeżdża do przodu. Ja dam radę przejechać bez oberwania strzału. <laughs> No barrel. No kurde, ziomuś, ja mu zniszczyłem działa, ty tam stoisz. No kurna. No słyszę ziomów tutaj. Ale przegrywamy tą bitwę, to jest najgorsze. My pod spawna tam podjechaliśmy z tamtej strony, ale bitwę przepitalamy. Aha, znaleźliśmy kolegę i znaleźliśmy dwóch kolegów nawet.
No weź, ja jestem bezbronny tutaj. No i klasa, no dupa. To jest przegrany mecz w pełni. Dupa, nic, nic, nic chyba się. Pantera, jakim cudem jestem w pierwszym miejscu w teamie? Taka sytuacja nie powinna się wydarzyć. Ta sytuacja nie powinna się wydarzyć, bo ja jestem na uptierze. Chyba, full uptierze. Nie wiem, czy full down tierze, nie jestem pewien jeszcze szczerze teraz. Czy na full down tierze to dobrze. Bo czy on mógł nie brać amunicji do całego teamu? Uj, uj, nie trafiłem. Przeżyliśmy. Jakimś cudem, nie wiem jakim cudem przeżyliśmy. No kurde, no, czy dacie mi się naprawić? Już gąsienica jeszcze tylko działo. O, i klasa, i możemy teraz zacząć ładować. Tu jest kolega. Teraz bierzemy moment. Fuck. Weźmy go. Skamujmy mu gąsienicę. Dupa. Nie wyszło to. Ja muszę go tutaj ubić, no. No, chodź tu. Niestety. Dobra, jedziemy. Spróbujemy, może... On gdzieś tu był. Ajajaj, kolega tu mnie ładnie złapał. No mi się zatrzymał pocisk. Weźmy te 4400. Aha, mamy kolegę. Nie gadajcie, że się odbiłem od boku wieży.
Co? Przepraszam, jak ja go przebiłem?
Бронебойным готово.
Chodź tu, kurwa.
Бронебойным готово.
Leży, w końcu, nie wiem, ile ja się z nim strzelałem. Świetnie. Miejsce pierwsze. No niestety, nie udało się. Nie udało się tego dograć, ale... Mamy to! Kupujemy. Czekajcie. Patrzcie, to jest taki piękny pojazd. W końcu! Zamów i wybierz załogę od razu. Instant. Kurwa, 100 tysięcy na samą załogę. No to te 54 dalej. Badamy. Uuu. Będzie ciężko. No ale miejmy nadzieję, że się uda. No to co? Do kolejnego.